Siemanko, szanowanko, z tej strony Łukasz and welcome back to Spider-Man Miles Morales. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszej świątecznej przygody z naszym kochanym pajączkiem, bohaterem, superbohaterem Nowego Jorku. Moi drodzy, w poprzednim odcinku udało mi się powalczyć i pokonać naszego wujaszka Aarona, tak zwanego legendarnego Prowlera, a w dniu dzisiejszym zajmiemy się misją główną. Z tego, co czytałem, zostały nam jeszcze chyba dwie misje główne, z których ostatnia jest e, misją finałową, także teraz pora się skupić na wątku fabularnym i lecimy, moi drodzy. Ja biorę pada w dłoń, wychodzę z trybu fotograficznego i jeszcze zanim przejdziemy sobie do e, misji, e, mam jeszcze tutaj jakąś znajdźkę, jakąś nagrodę.
Zadzwonię później.
O, mamy mural. E, wow. Okej, okay, nice. Mamy prezent, moi drodzy, z aplikacji. Co to jest za prezent? Jakiś nowy kostium, czy co? New York. Odwróć. Przeczytaj. Jesteśmy dumni, że mamy takiego Spidey'ego jak ty. Dzięki, że nam pomagasz. Twoi mili sojusznicy z sąsiedztwa. Okej, how nice. I dostaliśmy jakąś e, paczuszkę. Ładny mural. Nowy kostium.
O, dzięki, sąsiedzi.
Kostium Dumy Harlemu. Pobujamy się. Wow, ładny taki żółciutko-czarny. I ten pająk, no kurde, no piękny po prostu. Także pobujamy się w kostiumie o nazwie Duma Harlemu. Ukończone, trzy żetony za free. Dobra, pora lecieć na misję główną. Mamy trzy tysiące metrów, także nie będę się bujał linami, w sensie tymi sieciami, tylko po prostu udam się tutaj bliżej. Lecimy do centrum naukowego i zobaczymy, co nam gameplay przyniesie. Jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, a ja lecę do centrum naukowego.
Kiedy wróci ten drugi Spider?
Zobaczymy, co się będzie działo w tym centrum naukowym. Podejrzewam, że pewnie będą jakieś kłopoty, bo musimy się skonfrontować z naszą Phin, która nie chce z nami rozmawiać. O, tak jak mówiłem, że wkraczamy w decydujący moment w grze. To twoja ostatnia szansa na ulepszenie sprzętu i umiejętności przed zakończeniem. Wszystko gotowe. Dobra, lecimy.
Muzeum zamknięto na czas remontu, a Underground od razu je zajął. Phin musi tam być.
Okay, ładnie to wygląda. Oscorp Science Center.
Mam nadzieję, że zobaczę eksplozję.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Ten jest pewny, to mogę go tak wstrząsnąć.
Gasimy światła.
Jest pewny, czyli mogę go też tak zrobić. Tych muszę tutaj jakoś odciągnąć.
Kurde, ten ma jakieś buty, kurde.
Teraz wyglądasz tak niewinnie.
Dobra, okej. Tych tu ogarnąłem. Dobra, tu mamy kolejnego snajpera. A ten chyba nie powinien mi robić żadnych problemów. Nie, będzie mi jednak pro- problemy robił. Dobra, teraz pewny. Cyk, do widzenia, panie kolego. I tutaj mamy jeszcze jednego typa.
Niespodzianka.
No jasne. Inaczej Underground nie będzie miał z niej wielkiego pożytku.
Czemu nie mogę go, go tak robić?
Chwila. To Spider-Man! Zdejmijcie go!
Dobra, kamuflaż, kamuflaż, ja chcę kamuflaż. Dobra, chyba nie widzieli mnie, nie? Okej. To nie o to mi chodziło. Dobra, poczekam jeszcze raz. O, dobra, okej. Dobra, cyk. Tutaj był kolega, nie? Gdzieś. Tutaj mamy kilku kolegów. Tego co widzę. Aż chyba trzech czy czterech. Ilu ich jest? Trzech kolegów mam. Dobra, okej. Ten jest kłopoty, te kłopoty. Dobra, okej. To może zrobię tak. Odsunę ich sobie może tu gdzieś. Dlatego mogę sobie ściągnąć w ten sposób. A, okej. Czasami się przydaje to.
Mniejsze niż myślałem.
Dlatego też mogę teraz sprzątnąć. Do widzenia. Tutaj mam typiarzy. Dobra, ten jest pewny, to mogę go tak zrobić. Okej. Jeszcze tutaj mam dwójkę, nie? Dwójkę typiarzy, trójkę mam typiarzy, przepraszam. E, Okej. Więcej ich tutaj jest.
Maria, wszystko gra? Maria nie odpowiada. Niech ktoś to sprawdzi.
Dobra, nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu! <laughs> Kurde, dużo ich tutaj jest. Nie będą mi przeszkadzać.
W pojedynkę wszystkich nas nie pokonasz!
Dobra, koniec tego.
Będę strzelać!
Oni mają buty odrzutowe, no ja nie wierzę. Dobra, pora na otwartą walkę.
Dobra, cyk, cyk. Muszę uważać, że oni strzelają tym. Dobra.
Zapłaci za to!
Dobra, wykończenie.
Popełniłeś swój ostatni...
Dawaj wykończenie. Dobra, nie żyjesz? Wszyscy? Wszyscy. Dobra.
Dobra. Przekonajmy się, jaką mają ochronę. Taka sama bariera jak w Gem Theater.
Dobra, i co ja?
Rozładuję generatory. W tych budkach. Zamkniętych. Bez prądu.
Dobra.
Potrzebuję źródła zasilania.
Okej, ten tutaj przy, przyjedzie. Mogę chyba zrobić sobie w ten sposób, nie?
Tak, uda się.
Generator y, z tego podłączyć.
Sieć nie sięgnie.
Naprawdę? A z drugiej strony? Też nie. No naprawdę, ja nie wytrzymam, nie? Dobra, jeszcze raz. Teraz sięgnie? Raczej chyba nie sięgnie.
Nie, tak nie zadziała.
Dobra, jeszcze raz. Muszę tymi kulami obracać. Teraz będzie git. Teraz będzie git. Cyk. I teraz tu. Nie? Jak nie? Naprawdę? Nie będzie to działać? Aha, bo tu jest to, czyli... A tutaj... E, nie. Teraz, teraz stój, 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 stój. To za daleko będzie, nie? To, to, to nie zadziała. Jeszcze raz to.
O, dobra, poszło. Jeden generator odblokowany.
Jest!
Ja teraz y, muszę go chyba na, naładować, nie?
Klei się i przewodzi prąd.
L jeden i kwadrat. Dobra, cyk. Okej. jeden na cztery jest. Dobra.
Już jeden. Jest dobrze.
Dobra, teraz muszę go jakoś y, tutaj zrobić. Nie wiem, czy mi to e, siednie, czy mi to nie siednie. Ale raczej powinno mi się udać. Dobra, okej.
Musi się udać.
Poszło. Dobra, kwadrat. Dobra, poszło. I jeszcze mam dwójkę, ale gdzie?
To działa. Jeszcze kilka.
Gdzie one są? Tam z tamtej strony? Chyba z tej strony, nie? Tutaj mamy jeszcze dwa te, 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 te łone, nie? Okej, dobra, cyk. Nie, tutaj nie, nie, nie sięgnie, ale tu sięgnie. Um, otworzyło czy nie otworzyło? Nie, nic nie otworzyło to. Dobra, jeszcze raz, na spokojnie. Chyba że zrobię to i przeciągnę to do tego. O, poszło.
Tak!
A co to otworzyło? To otworzyło. Dobra, okej, spoko. Mamy trzeci. Dobra. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. Ha, idzie mi aż za dobrze.
Tego muszę otworzyć jakoś. Tu? Nie. Dobra, tutaj nie ma tego, ale tutaj jest jeszcze przecież cały czas. Nie? I ja muszę chyba tego otworzyć. Tutaj właz do tego, czy nie? Czy nie do tego? Tutaj mamy jeszcze jedno, czy nie? Dobra, tutaj mamy to otwarte, nie? To jest otwarte, to jest otwarte. I to muszę otworzyć. I tu jest czerwone te. A z tej strony z tyłu, nie? A, tutaj jest... Dokładnie tak. To się tutaj ukryło. Dobra, i to myślę, że mogę podłączyć tu. I poszło, dobra. Git. Git majonez. Udało się, moi drodzy. Dobra, naładujmy to i wyłączmy te bariery. Dobra, chyba poszło. Wszystkie cztery generatory poszły, padły i mogę się teraz przedostać do środka w centrum Oscorp.
O, super! Czas popsuć zabawki undergroundu.
Dobra. Pohopsujemy trochę i lecimy w takim razie. Pewnie e, tak. Jadowita rozwałka. Dobra, jestem w środku. Będą tutaj koledzy, czy nie? Jestem na miejscu.
Phin! Jesteś tu? Wystawa była w tej sali. Phin musi być gdzieś dalej.
Tutaj możemy to sobie zobaczyć.
Nasz konwerter wygrał na festynie i został eksponatem. Byliśmy tacy dumni.
Się porozglądać tutaj. A tutaj chyba nic czego ciekawego nie ma, ale no musiałem sprawdzić. Tam coś mam żółtego, także lecę. Skrzyneczka.
Skarby undergroundu.
How nice, how nice. Darmowa skrzynunia, jak najbardziej. Chętnie wezmę.
Phin!
Okej.
Posłuchaj! Musimy to zakończyć! Ty i ja! Phin będzie tam, gdzie nasz projekt. W tej sali.
Dobra, pewnie tutaj jest. Znajdź Phin. Dobra. Otwórz to, pająku. Life under sea. Życie pod wodą. Ładny jest ten kostium, podoba mi się. Okej, mamy jakąś retrospekcję z Phin.
O, Szlamazaro!
O, tego się nie spodziewałem.
Chcę zobaczyć nasz projekt! Póki jesteśmy młodzi.
Jakie ma okulary. Dobra, no to co? Idę, idę z nią.
Dobra, dobra, idę.
Zwiedź Muzeum Nauki, tak?
Hej, gdzie mamy iść?
Mam w telefonie mapę muzeum. Nasz projekt jest na wystawie na ostatnim piętrze. Chcę tam zobaczyć nasze nazwiska, jak prawdziwych naukowców.
Dziś Centrum Naukowe Oscorp. Jutro muzea na całym świecie.
Taka lightowa misja teraz, widzę, że jest. Mogę sobie po prostu pozwiedzać te wszystkie rzeczy, które znajdują się w tym muzeum. Wycieczka krajoznawcza.
Życia pod wodą. Komercyjnie i przemysłowo hodowane algi już dziś wykorzystuje się w szeregu Ciekawe, jak smakują algi.
Jak Jarmuż.
O, paskudztwo.
Jak smakuje jarmuż. <laughs> Dobra, tutaj też mamy więcej e, informacji.
Życie pod wodą to science fiction?
To jest lektor z tych, z tych programów dokumentalnych z T V P, czy mi się wydaje?
dwudziestego wieku.
Brzmi tak samo.
Ten model przedstawia dom, w którym można mieszkać na stałe. Dziś Nowy Jork rośnie w górę, by zaoszczędzić przestrzeń. Możliwe, że wkrótce będziemy budować pod wodą.
Nie.
Co, boisz się?
Rekinów, ciemności, zamkniętych przestrzeni? To nie dla mnie.
Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś rybki, akwarium.
Od połowy dwudziestego wieku naukowcy wyobrażają sobie Ludzkie osiedla na dnie morza. Być może kiedyś, wyglądając przez okno, będziecie mogli zobaczyć kolorowe błazeny, a nawet groźnie wyglądające żabowce.
Nazwę tę rybę Howard.
Howard?
Eee, Lewiatan.
Super!
Jakiegoś kurde auty. Dobra, idę dalej. Gdzie teraz? Będziemy pewnie działać razem.
Jest winda. Jedzie do sali z wystawą specjalną.
Może najpierw się rozejrzyjmy.
Jest tego sporo.
Wykorzystując stop z pamięcią kształtu, czy też metal pamięciowy, naukowcy Oscorp stworzyli ten prototyp metalu, który może zmieniać kształt, zachowując przy tym integralność. W przyszłości metal pamięciowy może być
Ło, zobacz! Metal, który zmienia kształt.
Nawet fajny, ale to nic skomplikowanego. Można by to rozwinąć.
Dobra, kit tam. Idziemy dalej, jeszcze to sobie obadamy.
Państwowe i prywatne statki kosmiczne badają naszą planetę, Układ Słoneczny i galaktykę.
Idziemy dalej, moi drodzy.
Aby utrzymać z nimi łączność, naukowcy wykorzystują anteny
Ło, pewnie jakość dźwięku w nich powala.
Nawet w kosmosie?
Dzień dobry, siemano.
Macie bilety na wystawę specjalną?
O, e, nasz projekt tu jest.
Ale to jest nasza, nasza praca, no nasz projekt.
Musimy mieć bilety?
Tak, ale są wyprzedane. Nie mogę was wpuścić.
Co za typiara.
No trudno.
Znajdziemy inną drogę.
Potrzebujemy innego planu.
Mówiła, że nie ma już biletów.
Tak, ale spójrz na te drzwi. Korytarz za nimi prowadzi do windy.
Okej.
Chcesz się włamać?
Musimy! Jutro zwijają wystawę i w ogóle jej nie zobaczymy.
Dobra, ale to też jest zamknięte.
Zamknięte.
Że smartfonem te hakerska rzeczy, te sprawy, nie?
Znam takie zamki. Jak go oświetlisz, to się otworzy.
Jak, jak mam to zrobić?
Wystarczyłaby latarka w telefonie, ale nie dosięgnie.
Dosięgnie, jeśli wsuniemy pod drzwi coś, co odbija światło.
Co odbija światło? Najlepiej coś transformowalnego.
W sensie, że zmienia kształt? No proszę, skąd u ciebie takie słownictwo?
Pff, daj spokój. Coś, co odbija światło.
I coś, co można wsunąć pod drzwi, a potem dalej przesunąć.
Dobra, muszę coś takiego znaleźć, ale nie wiem, gdzie mam szukać. Tutaj mamy coś, mi się podświetliło. Tego nie chcę. Tutaj mamy coś.
Stop z pamięcią kształtu.
Okej.
Mogę zmienić kształt w aplikacji muzeum.
Okej.
Niesamowite. Tak jest. Bierz, tylko żeby nikt nie widział.
Wow, fajne to.
Weź.
Mam, chodźmy.
Aj, przepraszam.
O!
Cześć Peter!
Spoko.
Co ty tutaj robisz?
I jeszcze coś, co odbija światło.
Coś, co odbija światło, tak?
Narzędzia komunikują się bezpośrednio z komputerem modułu sterowania. Możemy powielić ten schemat w interfejsie neuronowym. Przeciążymy system zasilania.
Poszukajmy ekspozycji o energii.
Nie, jeśli wdrożymy go jednocześnie.
Coś o energii słonecznej widziałem obok zamkniętych drzwi.
Tak, coś energii. Tutaj widzę, że się podświetla.
O, patrz!
Okej.
Lustra słoneczne.
Weź.
I to samo przylepne.
Wow, jaka technologia. Kurde, mylą mi się przyciski, nie? Dobra, okej. No, jesteśmy chyba gotowi, żeby się włamać. Dobra, cyk. Jak to będzie działało?
Mam latarkę. Powiedz, jak naklejka będzie skierowana na czujnik, to ją włączę.
Nikt nic nie zauważył. Śpieszmy się.
Dobra, wyciągajmy ten smartfon. Spróbujmy to jakoś, kurde.
Spróbujmy jeszcze raz. Mm, tak się nie uda. Nie, nie tak.
Raz? O.
To działa!
Coś poszło.
Udało się. No chodź, nasz projekt czeka.
Nie wiem, co ja zrobiłem do końca, ale okej, spoko. Udało się. Udało nam się wejść, moi drodzy. To będziemy jeszcze potrzebować? A, to się tak zmienia.
To było coś. Będzie mi brakowało takich akcji.
Sobie popatrzeć tutaj.
O czym ty mówisz?
O, przecież od przyszłego tygodnia będziesz w Brooklyn Visions. Ja nie.
Przecież nie zapadnę się pod ziemię. Będzie jak teraz.
Wsiąkniesz tam.
Nie aż tak. Dla ciebie znajdę czas.
Jesteśmy po drugiej stronie.
Serio.
Okej.
Lecimy. Zobaczy nasz projekt.
Dobra, bo się wzruszę.
<laughs> Dobra. Jesteśmy po drugiej stronie. Przekradliśmy się przed ba- przez babkę.
Hej, tato.
Dzień dobry panu!
Cześć, Miles.
Phin cię wita.
Dobrze się bawicie?
<laughs> Jaka mina.
Zróbcie zdjęcie waszego projektu.
Tato, to nic takiego.
Jak to nic takiego?
Dobrze, zrobimy zdjęcie. Pa, tato!
To tu. Nasz projekt jest z tyłu.
Wow.
Myślisz, że podpięli konwerter?
Inaczej to nie miałoby sensu. Ale muszą dostarczyć biomasę. Może podłączą go do śmietnika.
Uprawa roślin w płynach bogatych w substancje odżywcze, tak zwana może sprawić, że
Ciekawe, czy da się hodować kwiaty w kosmosie.
Pewnie lepiej hodować coś jadalnego. A co? Potrzebny ci bukiet?
Lubię być przygotowany, w razie gdyby wpadła mi w oko jakaś astronautka.
To jest chyba to.
<laughs> Proszę. Któż to tutaj wpadł?
Rick.
Toż to nasi niedoścignieni badacze.
Nie wiedzieliśmy, że trafimy na wystawę specjalną. Z biletami.
Hmm.
Jak tu wszedłeś?
E, no mam bilet. Jak wy weszliście.
<laughs> Też mamy bilety.
A nieważne.
Odrobione. Ale się udało.
Hej, ustawcie się. Cykniemy zdjęcie.
Say cheese.
Też musisz na nim być. Pomogłeś nam to uruchomić.
Okej, okej, dobra, dobra. Przesuń się.
Dobra, będzie selfie.
Dobra.
Powiedz alele!
O!
Zapomnij, Miles.
Powiedz cheese. Dobra. Chyba się przeniesiemy z powrotem do czasów e, nowożytnych. Tak, dokładnie tak. Okej, i co teraz? Spotkamy Phin? Bo to jest ten Nuform, nie? Oczywiście, że jest Phin. Dobra, pora spotkanie z koleżanką.
Phin, musisz posłuchać.
Byłą koleżanką.
Mam dość słuchania cię.
Okej. Okej, dobra.
Muszę jej powiedzieć, co się stanie.
Nie dajcie mu pójść za Tinkerer! Nie masz z nami szans!
Giniesz? Dobra. Dobra, nie macie. Wszyscy?
No nie! To moje ulubione muzeum!
Dobra, wykończenie. Będę się po prostu męczył tutaj z nimi. Tymi typiarzami. Kurde, uniknął tego! Naprawdę nie wierzę. Dawaj, wykończenie. Dobra, i wykończenia mi robią e, jad.
Dobra, na spokojnie. Ten się chyba zbugował.
Underground już tu jest. Widziałem też czołg Roxxon. Nie da się wyjechać z Harlemu. Gdzie jesteś? Blisko twojego domu. Szukam schronienia. Idź do sklepu Teo. Niedługo tam będę. Będziemy chronić wszystkich, jak długo się da. Muszę się nimi zająć, nim wrócę do Harlemu.
Dobra, tego pyk.
Wszystkich nie dopadniesz!
Dobra, ten ma ten stalowe łapy, to wykończenie po prostu damy mu. I następne wykończenie. Łapka. Cyk. Fajne te finishery są. O kurde. Cyk. Jeszcze żyjesz? To już nie żyjesz. Ty też nie żyjesz. Jeszcze ktoś tu jest? Jeszcze, jeszcze są tutaj ziomki. Cyk! Dobra, nie macie. Dobra, ty też do widzenia. Chyba wszyscy, nie? Wszyscy?
Muszę szybko wracać do Harlemu, zanim Phin zniszczy reaktor.
Tak. Dobra, okej, misja ukończona, moi drodzy.
Słyszysz mnie? Jak idzie ewakuacja? Źle. Roxxon i Underground są wszędzie. Jak na polu bitwy. Jesteś cały? Co z mamą? Dotarliśmy po Teo. Sztucznym ludzi, ale jest w pułapce. Coś przerywa. Gdzie jesteś? Ganki!
Dobrze, moi drodzy, udało się wykonać przedostatnią misję, pora na finał, ale finałem zajmiemy się już w następnym odcinku, także ten odcinek był ciekawy, pora na decydujące starcie z naszą byłą przyjaciółką Phin. Zobaczymy, jak się przygoda Milesa skończy. Ten odcinek dobiega końca, dziękuję ślicznie za oglądanie, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie komentarze, lajki. Widzę Was, moi drodzy, w następnych materiałach. Ja będę już uciekał, trzymajcie się.